Hej, nie chciałem robić tego filmu, ale chyba to już jest najwyższy czas. Wszyscy mnie pytacie, dlaczego ostatnio nie ma filmów i odpowiedź tym razem nie jest taka jak zazwyczaj. Temat jest o wiele bardziej skomplikowany i... I apparently nie wiem, kiedy go rozwiążę. Long story short, byłem połączony z YouTube'em przez partnerstwo. I było wszystko spoko. Partnerstwo zarządzało reklamami na moim kanale i ja dostawałem za to pieniądze. YouTube obecnie zmienia cały system, żeby wszystko, co idzie, szło przez ich system AdSense. I o ile wiecie, wszystko było ok pod względem YouTube'a przez tyle lat, AdSense nagle stwierdza, że na moim kanale są treści, e, które są wbrew zasadom e, programu partnerskiego AdSense, więc e, problem polega na tym, że AdSense jest bardziej skierowany do stron internetowych niż do YouTube'a. E, ja pisałem z supportem YouTube'a, faktycznie w supporcie YouTube'a są mili ludzie i oni, oni, oni naprawdę chcą pomóc. Są, istnieje support YouTube'a, jest cały oddział, który, który faktycznie działa jako support YouTube'a. Można się z nimi skontaktować, chociaż to jest ciężkie. Można się z nimi skontaktować, można z nimi pisać jak z ludźmi, to nie są roboty, które ci odpowiadają, jak boty albo boty na Twitterze. Problem polega na tym, że polityka Google'a im praktycznie nie pozwala pomóc. Więc kiedy docierasz do źródła problemu i okazuje się, że jest to samo, co zazwyczaj, nie mogą ci dać żadnych hintów na to, jak to naprawić. Czyli obecnie mój kanał od jakiegoś czasu jest bez, bez partnerstwa. Mój kanał przestał zarabiać. I męczę się z AdSense'em od początku grudnia. To jest drugi miesiąc. I ja zawsze myślałem na zasadzie, ej, zrobię film, na, film, w którym jak już roz, jak rozwiążę problem, zrobię film, w którym opiszę całą sytuację i będzie, patrzcie jak śmiesznie, mogłem, mogłem nie mieć kanału przez jakiś czas, to by było straszne, nie? Chciałem, wiecie, myślałem, że to będzie taki fajny film na zasadzie, opowiem wam historię, która była straszna, ale nawet o niej nie wiedzieliście. Historia jest straszna, teraz o niej wiecie. Wiecie czemu? Bo od jakiegoś czasu streamuję i przerzuca, przerzucam się chwilowo na streamy. To nie jest tak, że poddaję się z kanałem, ale dopóki nie rozwiążę tego problemu, nie spodziewajcie się tutaj dużo treści. Coś będzie czasami, ale nie spodziewajcie się dużo, ponieważ to jest dla mnie e, obecnie marnowanie czasu. I jeżeli ktoś teraz, wiem, że ktoś się znajdzie, kto stwierdzi, że Eleven on nagrywasz tylko dla hajsu, to, to trochę chujowe. Słuchaj, to jest co innego robić filmy po prostu, bo robić, a co innego, kiedy masz zrobić śmieszny film na YouTube'a, ale martwisz się o czynsz. Więc to są dwie inne sprawy i, i ja w tym momencie, może nie jakoś, że ja się jakoś bardzo martwię, mam tam zaoszczędzone coś i tak dalej, ale wolę się skupić na Twitchu i, i to trochę rozwinąć, żeby mieć zawsze jakiś backup. Dla mnie Twitch zawsze był takim backupem, dlatego nie streamowałem na YouTubie, bo Od tak po prostu. Jeden e-mail, koniec, nie zarabiasz. I znajdź sobie problem sam, szukaj go dalej. Więc y, ja zapraszam na moje streamy, streamuję ostatnio codziennie lub co drugi dzień, raczej wieczorami albo nocą, zależy. Ym, kanał cały czas będę pracował nad tym, żeby go przywrócić do stanu używalności. I mam już kilka filmów, które są zmontowane, czekałem na dysku, żeby je wrzucić. Mam zmontowanego Half-Life Alyx. Nie skończyłem go jeszcze na streamie, ale będę go ogarniał dalej. Na streamach często gram w Minecrafta, w Genshin Impact i w jakieś inne gry. Głównie chillowe, bo ostatni miesiąc jest stresujący as fuck. Szczególnie przez ostatnie dni. Myślałem, że już wszystko będzie ogarnięte i, i jest jak jest niestety. Więc no, no, no przykro mi, że z taką informacją przychodzę. Dużo filmów z kanału znika i to jest właśnie przyczyna, bo szukam problemu. Szukam źródła problemu i nie wiem, co może nim być. Jeżeli chcecie pomóc, to w opisie niżej są zasady programu AdSense i możecie mi podsyłać moje filmy w komentarzach albo, albo tytuły tych filmów, jeżeli nie dacie rady komentarzy przesłać, bo często komentarze są z linkami, są wysłane jako spam. E, przesyłajcie pełne tytuły filmów, które sądzicie, że mogły te zasady naruszyć, w ten sposób mi pomożecie. I cóż, no niestety, dużo treści znika z kanału, chyba usunąłem już ostatnio ponad dwieście filmów łącznie z prywatnymi i publicznymi, które tam wysłałem znajomym po prostu gdzieś. I no, przykro, ale jeżeli chcę, żeby kanał funkcjonował dalej, to muszę to zrobić, jakoś ogarnąć. Życzcie mi szczęścia w ogarnianiu tego, nie porzucam kanału. YouTube to jest główna rzecz, którą robię. Zawsze, pamiętajcie. W jakiekolwiek odnogi nie idę. Czy to jest muzyka, czy to jest tworzenie gier, czy to jest programowanie, czy grafika trzy D, czy, czy streamy. YouTube is my main thing. Bo ja uwielbiam montować filmy, uwielbiam skreślić coś głupiego, uwielbiam z momentów, które jak nagrywamy z ludźmi są czasami takie absolutnie błahe. Uwielbiam w montażu zrobić z tego absolutny dogshit, z którego będę piał przez kolejne trzy miesiące. This is my main thing. Pamiętajcie o tym. To nie jest tak, że opuszczam ten kanał. So. Ja streamuję za pół godziny o dwudziestej, no z waszej perspektywy praktycznie już o dwudziestej, Twitch T V slash elek kartofelek, link w opisie. Możecie mnie tam znaleźć praktycznie codziennie. Hostuję też y, moich znajomych, z którymi siedzę. Więc jeżeli ja nie streamuję, to streamuje ktoś inny i na tym, na moim kanale widać, kto streamuje. I często tam siedzę i z nimi gadam, bo, bo, no, bo tak wygląda ostatnio to, co się dzieje. Dobra, tyle. Dzięki za wysłuchanie. Mam nadzieję, że rozumiecie sytuację i nie brzmi to chujowo. Nie chciałbym, żeby to zabrzmiało chujowo. Well, staram się jak mogę. Dzięki za zrozumienie z góry. Perhaps. Widzimy się, mam nadzieję, na streamie. I pamiętajcie, To, że wrzucam taki film, nie znaczy, że jestem w jakiejś złej sytuacji. Po prostu, jeżeli chcecie mnie wspomóc, wystarczy, że przyjdziecie na Twitcha. Nie musicie nic wydawać. Nie czujcie się zobligowani do wysyłania donate'ów albo donate'ów nawet nie mam. Nie czujcie się zobligowani do wydawania pieniędzy, bo uwielbiam w YouTubie to, że... Uwielbiałem, <laughs> uwielbiam, uwielbiam dalej, że wrzucam filmy, które są totalnie za free. Nikt na YouTubie nie ma jak na mnie wydać pieniędzy. Po prostu ja wrzucam filmy, ludziom się podobają, wszyscy wygrywają. I wiem, że jakby na streamach to trochę inaczej wygląda, że tam się dużo wydaje i tak dalej, ale pamiętajcie, nie szalejcie z tym, ok? Bo czuję się źle, naciągając czyjeś portfele. No, także do, doceniam zrozumienie, trzymajcie się, do zobaczenia na streamie i hopefully niedługo tutaj w czymś fajnym. See ya.